Witamy na kanale Kolegium Futbolu i zapraszamy na kolejną podróż dookoła świata razem z piłką nożną i mundialami. Michał Mango.
Grzegorz Mędrzejewski.
Dzisiaj o kilku sprawach istotnych. Będzie między innymi o jednym z finalistów Iranie. Będzie też ciekawa historia dotycząca Barcelony. I na koniec jeszcze mamy taką małą niespodziankę a propos tego, kto zasiądzie już na kanapie, tak?
I kto już na tej kanapie siedzi. <laughs>
A no właśnie, no to ruszamy po prostu z tematami. Iran jedzie na mundial, będzie to już siódmy mundial dla Iranu. Wydarzenie szczególne i wydarzenie oczekiwane, bo yy, wszyscy czekają na to, żeby Iran wyszedł z grupy. Do tej pory jeszcze ta sztuka Irańczykom się nie udała, choć próbowali już po raz pierwszy w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym ósmym roku.
W tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym ósmym to był ich taki debiut na mundialu, natomiast no, trzy porażki w, w grupie, przewidziane zresztą, bo grali z silnymi reprezentacjami, no ale później praktycznie na dwadzieścia lat, jeśli chodzi o historię mundiali, ta reprezentacja zginęła, bo w siedemdziesiątym dziewiątym roku rozpoczęła się rewolucja
Islamska.
islamska, no, która zmieniła po prostu kraj.
Tak, no z monarchii konstytucyjnej przeszliśmy do Republiki Islamskiej, e, państwa bardzo religijnego, państwa, które e, zakazało e, tych swobód obywatelskich wielu w związku z zmianą e, właśnie ustroju. E, no i to też był moment, w którym też wielu Irańczyków opuściło kraj. E, no i przez to też skomplikowała się sytuacja sportowa z piłką nożną, bo no mówiąc krótko, nie było łatwo wtedy zajmować się innymi sprawami i do kolejnych eliminacji nie, nie przystąpili Irańczycy. W roku osiemdziesiątym drugim w Hiszpanii ich nie było.
Nie było, ale dodajmy jeszcze, że ważny fakt, że też sytuacja międzynarodowa Iranu była dość skomplikowana, bo też poza rewolucją to wewnętrznie, zewnętrznie był konflikt wojenny z Irakiem. No i w związku z tym reprezentacja z tych kwalifikacji do mundialu w Hiszpanii wycofała się. Kolejny mundial w Meksyku. Tutaj była sytuacja już tego typu, że Iran od FIFA, od Federacji Azjatyckiej uzyskał, dostał taką możliwość rozgrywania meczów, ale na terenie neutralnym.
No tak, chodziło o kwestię bezpieczeństwa. Drużyny nie chciały ryzykować i jechać do Iranu, żeby tam rozgrywać te spotkania, w związku z czym była propozycja, żeby te mecze choć u siebie grać jednak na wyjeździe.
No natomiast federacja nie, nie skorzystała z tego, no i w związku z tym Iran został zdyskwalifikowany, tak? I w zasadzie lata osiemdziesiąte bez możliwości takiego realnego rywalizowania na arenie międzynarodowej, dla, jeśli chodzi o reprezentację Iranu. No ale lata dziewięćdziesiąte też jakby nie były
Obfite dopiero aż do tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego ósmego, tak.
No i tutaj był, można powiedzieć, przełomowy rok, jeśli chodzi o reprezentację Iranu i, i pisanie jej y, historii, tak?
Mundialu, historii mundialu.
Historii mundialu, bo Iran awansował po, równo po dwudziestu latach od pierwszego e, występu na mundial we Francji, no i tutaj w grupie od razu rywalizował ze Stanami Zjednoczonymi, co było takim meczem, e, który wywoływał emocje nie tylko wśród Irańczyków.
No tak, patrzono na to z wielu aspektów, właśnie też z aspektów geopolitycznych, bo powiedzmy, że ten tysiąc dziewięćset siedemdziesiąty dziewiąty i ta gigantyczna zmiana i rewolucja islamska to także odwrócenie się Iranu od Stanów Zjednoczonych. Do tego czasu Stany Zjednoczone były bardzo mocno obecne, a mamy w pamięci te, te, te słynne wydarzenia związane z ambasadą Stanów Zjednoczonych w Teheranie i tym atakiem na, na ambasadę i od tego momentu komplikują się e, kwestie relacji między Stanami Zjednoczonymi a Iranem. Mówiąc krótko, Stany Zjednoczone traciły tę część wpływów.
Ja bym powiedział, że komplikują się to, to zbyt, może zbyt delikatnie, bo pamiętajmy, że wśród polityków, wśród szachów irańskich czy Ajatollaha Chomeiniego Stany Zjednoczone wręcz były nazywane takim szatanem, czyli to był taki największy, największy z wrogów na Zachodzie, tak?
Delikatnie. I stąd też ta rywalizacja sportowa miała trochę inny charakter i tamci dumni Persowie, bo dodajmy jeszcze, że choć często wydaje się, że w Iranie to jest kraj arabski, to nie jest kraj arabski, to jest kraj Persów. Tam jeśli chodzi o Arabów, jest no, jakaś drobna procentowa grupa społeczna, natomiast to, to są przede wszystkim Persowie, tak?
No i też z punktu widzenia nawet samej e, religii, samego islamu, Irańczycy są e, szyitami, więc e, jest to jednak różnica między Arabią Saudyjską a innymi, e, innymi państwami, e, powiedziałbym tutaj, e, bliskowschodnimi, no bo tych szyitów jest tylko dziesięć procent z wszystkich e, wyznawców islamu, natomiast no, Iran uchodzi za stolicę, powiedzmy, takiego światowego szyizmu, więc, więc tutaj też no, nam się wydaje, że może to są, to jest ta sama religia, natomiast te relacje nawet z krajami sunnickimi też by, bywały bardzo różne, jeśli chodzi o Iran.
Bliskowschodnimi, tak. Jasne, ale wracajmy do, do, do sportu, do mundialu. Mamy rok dziewięćdziesiąty ósmy, mamy mecz ze Stanami i mecz, jak mówiłeś, przełomowy dla Iranu, wydarzenie szczególne.
Bo pierwsze zwycięstwo na mundialu, tak? dwa jeden i to bardzo zacięte.
I ze Stanami Zjednoczonymi, więc jest to coś niebywałego i dla piłkarzy, i dla społeczeństwa. No i potem Iran Całkiem nieźle radzi sobie też w kolejnych latach. W dwudziestym pierwszym wieku też już gościł na mundialach, na czterech mundialach. Pierwszy w dwa tysiące szóstym roku, ale te najciekawsze to dwa tysiące czternasty, osiemnasty i ten ostatni w Katarze w dwa tysiące dwudziestym drugim roku, gdzie znów spotykają się ze Stanami Zjednoczonymi
No tutaj też było spotkanie zarówno ze Stanami Zjednoczonymi i jeszcze z Anglią, tak? Czyli też pamiętajmy o tym konfliktach różnych, że to jednak Wielka Brytania była takim głównym sojusznikiem Stanów Zjednoczonych. No, z Anglią tutaj się nie udało, bo Iran dość, dość wysoko przegrał, no ale w meczu o wyjście z grupy przegrał ze Stanami Zjednoczonymi po golu Pulisica, więc Amerykanie się zrewanżowali, to Amerykanie grali w dalszych, w dalszej fazie, dokładnie.
w fazie pucharowej. Zatem, tak jak mówiłem, cały czas jeśli chodzi o Iran, to jest to oczekiwanie na, na wyjście z grupy. Może ten mundial w Stanach Zjednoczonych, Kanadzie i w Meksyku będzie tym wyczekiwanym. Natomiast ja bym jeszcze na chwilę wrócił do roku dwa tysiące osiemnastego, czyli do mundialu w Rosji, ponieważ tam też e, dosyć mocna grupa, do której trafili Irańczycy, tam byli Hiszpanie, e, tam byli Portugalczycy z Cristiano Ronaldo.
No i było Maroko.
Było Maroko, tak, jeszcze nie tak silne jak w Katarze, ale już pokazujące swój potencjał. Natomiast szczególnie ten mecz z Portugalią, myślę, jest w pamięci Irańczyków, bo tam też ostatni mecz właśnie z tą drużyną, z drużyną Cristiano Ronaldo decydował o tym, czy Irańczycy wyjdą z grupy, no i byli o włos, można powiedzieć, od tego wyjścia.
No tak, to był taki najbardziej dramatyczny mecz, bo wydawało się, że Portugalia bardzo łatwo wygra w tym meczu. No, Cristiano Ronaldo nie wykorzystał rzutu karnego, Portugalczycy prowadzili jeden zero i później się sprawy, jak to mówią, zaczęły się komplikować i nie dość, że Iran doprowadził do, do remisu, to już w doliczonym czasie gry miał taką piłkę meczową, tak? Tam niedużo brakowało, żeby padła bramka na dwa do jednego i Iran by po prostu wyeliminował Portugalię.
No to by była sensacja i to by było też kolejne wielkie wydarzenie dla Iranu. Było bliziutko,
Tutaj warto podkreślić, że to był chyba taki najlepszy mundial pod kątem sportowym Iranu, bo rzeczywiście ta reprezentacja też dobre mecze zagrała i zwycięski mecz z Maroko i z Hiszpanią, porażka minimalna jeden do zera i rzeczywiście ta reprezentacja nie tylko kibicom Iranu, ale kibicom właśnie śledzącym mundial bardzo się podobała, więc, więc, więc tutaj tak to było. Natomiast warto jeszcze w, wspomnieć polski wątek, jeśli chodzi o mundial w Katarze.
bo tam mieliśmy zawodnika, który dziś gra w Ekstraklasie w Lechu Poznań, czyli Ali Golizadeh.
Ali Golizadeh, który no, w reprezentacji już zagrał ponad czterdzieści meczów, zdobył sześć bramek, no ale w, w Katarze warto podkreślić, że w każdym z meczów się pojawił, bo raz jako zmiennik, a w dwóch meczach ponad siedemdziesiąt minut, więc, więc taki silny akcent, jeśli chodzi o obecność na mundialu.
Solidny występ. Tak. No i pytanie, czy pojedzie do, na mundial w przyszłym roku, w dwa tysiące dwudziestym szóstym? Na razie jest kontuzja, ale kto wie, kto wie, może jeszcze uda się powrócić do reprezentacji.
Może się uda, tym bardziej, że no jeszcze będzie cała runda wiosenna, tak, więc będzie mógł, mógł się odbudować.
No i Lech Poznań gra w pucharach europejskich, w związku z czym też jest scena do tego, żeby się pokazać trenerowi reprezentacyjnemu. Ale właśnie, jeszcze wracając trochę do geopolityki, też powstaje pytanie, co z kibicami irańskimi, bo Iran, też przypomnijmy, cały czas jest na tej liście, na czarnej liście czterdziestu jeden państw, w których obywatele no, nie mogą wjeżdżać do Stanów Zjednoczonych. Oczywiście są tam wyjątki dotyczące wydarzeń sportowych odnośnie sztabów i zawodników, no ale z kibicami sprawa wciąż otwarta i pytanie, czy, czy będzie to możliwe.
Ja myślę, że tak jakby puentując ten wątek, no to musimy poczekać na ceremonię losowania grup piątego grudnia, bo wtedy no przede wszystkim będziemy wiedzieli, czy Iran będzie rozgrywał mecze w Stanach, czy w Meksyku, czy w Kanadzie, więc ta konfiguracja może być różna. A myślę, że też jeśli chodzi o te wspomniane przez Ciebie czterdzieści jeden państw, no tam się mogą za chwilę pojawić kolejni finaliści z tej listy, no więc, więc politycznie będzie to musiało być jakoś rozwiązane, tak? No, możemy tylko powiedzieć, że jeśli chodzi o Iran, to też jest duża diaspora w, w Stanach i w, w Kanadzie, no, która jednak nie żyje dość pokojowo z władzami, wiadomo, no ale
Bo to są ci Irańczycy, którzy właśnie, którzy właśnie po siedemdziesiątym dziewiątym roku w dużej mierze wyemigrowali i ich potomkowie, którzy, którzy tam się osiedlili, no i którzy nie chcieli zrezygnować trochę z, z tego kraju, jaki mieli do tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego dziewiątego.
no więc zobaczymy, jak, jak będzie sytuacja wyglądała, no ale myślę, że takim przełomowym e, wydarzeniem no to będzie teraz ta ceremonia losowania.
No to czekamy w takim razie, jakie kulki wylosują oficjele i gdzie podąży Iran na mundial w dwa tysiące dwudziestym szóstym roku. To, co już pewne, to na pewno, <laughs> że będzie na tym mundialu. Centrum wszystkich zdarzeń to oczywiście Stany Zjednoczone, Kanada i Meksyk, czyli państwa gospodarze przyszłorocznego mundialu, ale my dzisiaj ruszamy do Meksyku, a konkretnie do Guadalajary. To jest miasto, no można powiedzieć, wyróżnione przez FIFA, bo po raz trzeci będzie gościć najlepszych piłkarzy świata. Gościło w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym, gościło w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym szóstym roku, zresztą podobnie jak Meksyk. No i teraz również Guadalajara po raz trzeci. I chyba to jest dla wszystkich, którzy wybierają się na mundial, bardzo ciekawa destynacja, patrząc z punktu widzenia państwa Meksyk. Warto tam się udać.
Czy warto się tam udać, bo z jednej strony oczywiście tym punktem głównym to będą mecze mundialowe, natomiast Guadalajara jest takim miastem, które no, posiada dużą tradycję, jeśli chodzi o kulturę, o sztukę, ale także jest to miasto nowoczesne, bo od niedawna też jest nazywane taką meksykańską Doliną Krzemową. No ale przede wszystkim no, bardzo znane w, w świecie przede wszystkim przez El Mariachi, tak? Bo mariachi to ta idea się właśnie narodziła i ten film El Mariachi, później Desperado, no już to wypromowały jakby całość, więc, więc chociażby z tego powodu.
Tak, no tam się narodziła i tam jest kultywowana bardzo mocno. Antonio Banderasa wszyscy pamiętają, jak podążał przez meksykańskie miasto i z futerału na gitarę wyciągał swój arsenał, <laughs> można powiedzieć, militarny.
No i oczywiście no to jest też nie tylko filmy, bo na miejscu to jest kultywowane, tam są festiwale mariachi, tam, e, tam są różne dedykowane wydarzenia. E, no ale też miasto właśnie bardzo związane z filmem, tak? Bo
Tak, no, miasto bardzo też meksykańskie, bo podkreślają to wszyscy, którzy odwiedzali Meksyk, że jest to miasto, w którym można właśnie odnaleźć bardzo dużo tego tradycyjnego, dawnego Meksyku. Zresztą też miasto studenckie, bodajże sześć uniwersytetów w Guadalajarze, ale to, co mówiłeś, film niezwykle wrósł w to miasto z uwagi na swój festiwal, który ma no już czterdzieści lat, bo pierwszy raz w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym szóstym roku festiwal filmowy, który przyciąga no tak jak największe festiwale na świecie, tak w Meksyku ten festiwal jest traktowany, zresztą założony, zorganizowany przez człowieka urodzonego w Guadalajarze, Guillermo del Toro, reżysera meksykańskiego, który no, znalazł też uznanie w Stanach Zjednoczonych, otrzymał trzy Oscary, jeden za film, dwa za film fabularny, za najlepszy film i za reżyserię, no właśnie, i jeden Oscar za film animowany, co ciekawe, Pinokio.
e, dokładnie, no i pamiętajmy też, że Guadalajara no to jest też takie miasto, które może nie wszyscy wiedzą, ale jest też taką kolebką e, cyklistów, bo są tam e, ścieżki rowerowe, bardzo piękne, no ale też o dużych przewyższeniach, bo przypomnijmy, że zarówno dla kolarzy, czy to profesjonalnych, czy e, amatorów i dla piłkarzy,
Ty wiesz, bo ty jesteś cyklistą.
i dla piłkarzy, no są tam duże przewyższenia i to jest jakby ciekawe, no bo sam stadion jest położony na dużej wysokości, tak, więc to będzie sprawiało.
Tak, Guadalajara tysiąc pięćset metrów nad poziomem morza, więc to też jest istotna informacja dla wszystkich, i dla turystów, i dla przede wszystkim sportowców, piłkarzy, którzy będą w Guadalajarze rywalizować. Ja zerknąłem sobie jeszcze, żeby przypomnieć kształt wody.
Żeby nasi e, obserwatorzy tutaj mieli pewność, to tytuł filmu, za który Guillermo del Toro otrzymał dwa Oscary, zatem można też sobie obejrzeć jeszcze przed wyjazdem do Guadalajary. A jeszcze przypomniało mi się, że były też ważne seriale realizowane w dużej części w Guadalajarze. Jeden to Narcos Meksyk, czyli ta trzecia część serialu Narcos, oraz taki serial również o meksykańskich kartelach El Chapo. Więc na pewno wszyscy miłośnicy tych seriali będą mieli też okazję, jeśli się udadzą, obejrzeć sobie te różne przestrzenie, uliczki, miejsca, gdzie, gdzie te seriale były nagrywane. No zatem co? No, do Guadalajary. Na chwilę zostawiamy kwestie mundialowe, zerkamy trochę na Europę i na Afrykę. Temat biznesowy, finansowy, ale też myślę i trochę, nie wiem, etyczny, tak można by było powiedzieć.
No na pewno po, można powiedzieć kontrowersyjny, tak? Z punktu widzenia marketingu sportowego, sponsoringu przede wszystkim. No bo tutaj mówimy o współpracy państwa, czyli Demokratycznej Republiki Konga z klubem F C Barcelona.
No właśnie, w ostatnich tygodniach podpisana umowa, umowa, e, która gwarantuje ponad czterdzieści milionów euro za cztery lata Barcelonie za umieszczenie na treningowych koszulkach napisu promującego e, Demokratyczną Republikę Konga, hasło Cœur d'Afrique, czyli z francuskiego tłumacząc serce Afryki. No i Kongo jest tym sercem Afryki, to niewątpliwie, natomiast właśnie jest pytanie, czy, czy, czy ta umowa była potrzebna Barcelonie. Barcelonie, która przecież tyle lat y, broniła się przed tym, żeby jakikolwiek sponsor był na koszulkach i te barwy były no, niezwykle cenne, natomiast no, później to potoczyło się tak, że jednak sponsor no, z przyczyn finansowych prędzej czy później musiał te, te barwy mm, podbić, że tak powiem, i to się zrealizowało. Natomiast no, czy to jest sponsor, który Barcelonie jest potrzebny?
Znaczy ja myślę, że tutaj takim wątkiem, który, no tak jak wspomnieliśmy, budzi największe emocje, jeśli chodzi o ten sponsoring, no to tutaj jest fakt, że Barcelona przez lata współpracowała z UNICEF-em. Logo UNICEF-u było na koszulkach Barcelony i w tych pierwszych latach to nawet było tak, że jeszcze Barcelona była takim sponsorem UNICEF-u. Nie dość, że promowała za darmo po prostu organizację, to jeszcze przeznaczała pewne środki na, na pomoc.
Półtora miliona czy dwa
No to były, wiadomo, to było już też kilka lat temu, więc te stawki sponsor, no to więc te stawki sponsoringowe były zdecydowanie mniejsze niż, e, niż dziś.
Euro, tak. No tak, dwa tysiące szósty rok był, kiedy no, zmieniło się dużo.
No ale właśnie, wracając do, do UNICEF-u, czyli z jednej strony klub, który był związany z UNICEF-em, a dzisiaj ma sponsora, no,
Instytucją, dodajmy, charytatywną, wspierającą Afrykę, walczącą o to, żeby poprawiać sytuację bytową, życiową Afrykańczyków, no nie tylko, ale w dużej mierze Afrykańczyków.
no i właśnie strefy wojny, czy gdzieś biedy, głodów, e, czy tak jak mamy dzisiaj Bliski Wschód i Palestynę. Natomiast e, do czego zmierzam, że z jednej strony mieliśmy ten UNICEF, a dzisiaj Barcelona dostaje kontrakt, no nie jest to jeden z najwyższych, ale znaczący, no właśnie od kraju, który ma problem.
Który jest pogrążony przez lata w wojnie z Ruandą. Zresztą no, to też trochę mam takie wrażenie, że ta e, rywalizacja mm, geopolityczna przeniosła się też trochę na e, rywalizację piłkarską, bo Ruanda z kolei hasłem Visit Rwanda
Też sponsoruje europejskie kluby.
sponsoruje europejskie kluby, tam jest P S G, tam jest Bayern Monachium.
Jest Atletico, tam jest Arsenal, tak? No.
No właśnie, a po drugiej stronie mamy teraz Cœur d'Afrique, bo dla usprawiedliwienia może trochę, czy, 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 czy jakby tak pokazania, że nie jest to tylko i wyłącznie Barcelona, to też mamy dwa inne kluby, które, które również zdecydowały się na, na tego typu współpracę z...
Znaczy to jest jeszcze A S Monaco i A C Milan, tak? Natomiast no Barcelona, z racji tego, że jest to największy klub,
Ogniskuje uwagę po prostu w tych kontraktach.
ogniskuje uwagę, no i właśnie ta kwestia jeszcze UNICEF-u i, i tego pro-, problemu, bo z jednej strony to nie jest tylko, e, znaczy problem wojny jest ważny, bo nawet jak pokazują raporty nomen omen UNICEF-u już za pierwszą połowę tego roku, no przez tą wojnę i, e, prawie około trzystu tysięcy e, mieszkańców wschodniego Konga musiało e, emigrować, tak, no tam też tam to są właśnie ta strefa właśnie w okolicach tak Wielkiego Jeziora Kiwu, e, no czy chociażby to, co się działo w, w takim mieście Goma, gdzie tam, prawda, były ataki e, i to, te, te zdjęcia obiegły świat.
Uciekać z tej strefy wojennej, tak.
Natomiast no to jest oczywiście znaczący problem, ale drugi problem, e, który od lat ma Kongo, no to jest wykorzystywanie już dzieci w pracach, w kopalniach i koltanu.
Do pracy w kopalniach. No tak, bo był ten słynny raport w dwa tysiące szesnastym roku sporządzony przez Amnesty International i razem z UNICEF-em, który poka- pokazywał i wyliczał, że bodajże trzydzieści pięć tysięcy, czterdzieści tysięcy dzieci było wtedy zatrudnionych w kopalniach. E, Bardzo takie dojmujące, i, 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 ale też ważne reportaże z tych kopalni przeprowadzone przez dziennikarzy, czy to B B C, czy Sky News.
Czy też reporterów francuskich, którzy, którzy jakby pokazywali cały ten system, że z jednej strony to są dzieci pracujące w kopalniach, a te kopalnie często nadzorowane są przez właśnie rebeliantów, którzy jakby przemycając koltan i kobalt, sprzedając go różnym firmom, często te firmy nie <laughs> znają źródeł, no po prostu mają środki na swoje rebelie, tak? Więc jakby problem wschodniego Konga jest jakby cały czas ten sam, mimo że tak jak wspomniałeś, ten film już był ponad osiem lat temu i ten słynny raport, bo to też był raport i powstało kilka reportaży, filmów. Natomiast ta wojna jeszcze ten problem eskaluje. Oczywiście ze względu na sytuację, no, ciężko o jakieś dane, natomiast wiele organizacji mówi, że to się nie zmieniło.
No właśnie, to i stąd, stąd ten, taki, można by powiedzieć, wątpliwości, czy rzeczywiście taki sponsor jest niezbędny Barcelonie. Myślę, że to jest takie pytanie otwarte też do Was, jeżeli macie na ten temat jakąś swoją opinię. Czekamy na komentarze, czy Barcelona powinna reprezentować takich sponsorów, czy może, czy może lepiej, żeby szukała w innych obszarach, a, a z drugiej strony może właśnie poprzez sponsoring czy związanie się kontraktami z takimi krajami jak Demokratyczna Republika Kongo jest szansa na to, żeby zmienić nieco sytuację w danym kraju i może poprawić los mieszkańców, w tym również dzieci. Zobaczymy. No to też jest jakby pytanie do Państwa. No, szukamy jakichś takich opinii i jeśli chcą Państwo się na ten temat wypowiedzieć, to czekamy w komentarzach, tak?
Tak. A my pozostajemy na kontynencie afrykańskim, bo obiecaliśmy, że będziemy mówili o państwach, które spędzą mundial na kanapie. I tam jest tam jedno takie państwo, mimo że cały czas...
I mamy takie jedno afrykańskie państwo, które wygrało właściwie w przedbiegach, ja bym powiedział.
Dokładnie, bo kwalifikacje cały czas trwają, natomiast to państwo już tutaj na pewno nie pojedzie, na pewno nie zdobędzie punktów w kwalifikacjach. Mówimy tutaj o Erytrei. I mamy sytuację taką, że Erytrea w, w ostatnich latach rywalizowała, e, jeśli chodzi tutaj o przepustki, czy to na mundial, czy na e, Puchar Narodów Afryki. Natomiast prezydent i no, dyktator, bo to jest prezydent oficjalnie, no ale Erytrea jest też nazywana Koreą Północną Afryki, <laughs> więc, więc tutaj mamy do czynienia z dyktatorem, stwierdził, że Reprezentacja nie będzie przystępowała do kwalifikacji do mundialu ze względu na to, że statystyki pokazują, że od dwa tysiące siódmego roku ponad trzydziestu piłkarzy nie wróciło z meczów wyjazdowych, tak? Prosząc o azyl akurat gospodarza danego meczu, więc, więc przy takich stratach dyktator stwierdził, że jednak no, spędzimy mundial na kanapie.
Tak, lepiej oglądać go z dystansu. No też oczywiście <laughs> szanse na to, żeby Erytrea awansowała na mundial, były niewielkie, chociaż w historii tej piłkarskiej był moment, kiedy spisywali się całkiem nieźle Erytrejczycy, choć nie reprezentując państwa Erytrea.
Tak, warto podkreślić, że Erytrea jest państwem stosunkowo młodym, bo od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego drugiego roku ma swoją taką państwowość. Wcześniej była częścią Etiopii i właśnie to, co wspomniałeś, Erytrejczycy reprezentując Etiopię wygrali jeden z takich ogólnych zawodów kontynentalnych, no taki przedwczesny Puchar Narodów Afryki, właśnie wygrywając z reprezentacją Egiptu, tak? I to, co ciekawe, że zarówno Erytrea, jak i Etiopia to były kolonie włoskie. No i w Erytrei tak naprawdę do dziś został jeden stadion, który kiedyś w czasach kolonialnych wybudowali Włosi, no i ten stadion jest do dziś i, i pełni taką centralną funkcję, że na nim gra i reprezentacja, i mecze rozgrywają różne kluby i ćwiczy młodzież, więc, więc jakby jest to jedno takie centralne miejsce.
No, w takim razie, jeśli ktoś wybierze się kiedyś na mecz Erytrei albo będzie miał okazję gdzieś obejrzeć występ tej reprezentacji, to ciekawi jesteśmy, czy Erytrejczycy prezentują włoskie catenaccio również w związku z tymi e, historiami związanymi z Włochami, czy, czy może jednak bardziej e, fantazyjną, afrykańską, e, swobodną piłkę nożną. E, To dzisiaj tyle, jeśli chodzi o nasz program, o nasz kanał Kolegium Futbolu. Zapraszamy do komentowania, e, prosimy też o lajki, suby, no i widzimy się niebawem.